Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Domu na Skale. Zrobiło się szaro, buro i ponuro, ale to dlatego, że kończy się listopad. Dzisiaj ostatni czwartek listopada, najbliższa niedziela rozpoczyna nowy okres. Wchodzimy już w Adwent, w czas radosnego oczekiwania na narodzenie Pana Jezusa. Rozpoczynamy nowy rok liturgiczny. Zmieniają nam się czytania, wchodzimy w rok A, jeżeli chodzi o Ewangelie niedzielne. I przed nami, moi drodzy, przepiękna liturgia słowa, przypominająca nam o konieczności czuwania, by nie zaskoczył nas Dzień Pański. W pierwszym czytaniu dowiemy się o tym, że kiedy przyjdzie Dzień Pański, zapanuje pokój. Więc pokój jawi nam się jako jeden z największych darów od Pana Boga. Po tym będziemy mogli poznać, że ów dzień nadszedł, że zapanuje pokój. W drugim czytaniu, w liście do Rzymian, usłyszymy o tym, że uczestniczymy w czasie bardzo wyjątkowym. Dlatego, że autor tego listu mówi nam piękne słowa, mówi: zobaczcie, w jakim czasie żyjemy. Posunęła się noc, przybliżył się do nas dzień, więc żyjmy tak jak w dzień, a nie tak jak w nocy. Porzućmy uczynki nocy, a przyobleczmy się w Jezusa Chrystusa. Natomiast Ewangelia Mateusza, moi drodzy, wprowadza nas w przestrzeń bezpośredniego oczekiwania. To znaczy, jak za dni Noego wszyscy prowadzili normalne życie, toczyło się jakby nigdy nic, nikt nie wierzył, że będzie potop, że wydarzy się coś nadprzyrodzonego, cudownego czy niezwykłego. I nadszedł ów dzień, tak że ludzie znaleźli się dokładnie jakby w potrzasku. I dzisiaj Jezus ostrzega nas dokładnie o tym, że powinniśmy czuwać, powinniśmy być nieustannie przygotowani, bo w momencie, kiedy najmniej się spodziewamy, nastąpi nie tylko koniec świata, ale również nasza śmierć. A jak się to ma do Adwentu? W bardzo prosty sposób, moi drodzy, można zauważyć to podobieństwo Adwentu, ponieważ jest okresem oczekiwania na Boże Narodzenie. Przecież dwa tysiące lat temu w Betlejem dokonało się dokładnie to samo. Ludzie prowadzili normalne życie i w tej normalności, w tej zwykłości narodził się Jezus, gdzie jego, zau- jego narodzenie praktycznie nie zostało zauważone, bo się nikt tego po prostu nie spodziewał. A jednak przyszedł Pan. Przyszło słowo, które stało się ciałem, przyszła światłość, która oświeciła narody. Dlatego y, czytamy właśnie w drugim czytaniu, że noc się posunęła, przybliżył się dzień, bo narodzenie Pana Jezusa to nic innego jak zajaśnienie w świecie pogrążonym w ciemności światła nadziei. Przed nami, moi drodzy, cztery tygodnie przygotowań do Bożego Narodzenia, cztery tygodnie czuwania Dlatego, że Pan nie chce, by ten dzień czy Bożego Narodzenia, czy końca świata, czy naszej śmierci nas zaskoczył, dlatego chce, byśmy byli dobrze przygotowani. Zachęcam do tego, moi drodzy, by przeżyć godnie i pięknie ten czas. W najbliższą niedzielę, to jest pierwszego grudnia, rozpoczynamy Adwent, bezpośredni czas oczekiwania, radosnego oczekiwania na przyjęcie Słowa, które stanie się ciałem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj z centrum Jeleniej Góry, z rynku, za moimi plecami ratusz, nowy kolega. A Was, moi drodzy, zapraszam w najbliższy czwartek do Domu na Skale. Zostańcie z Bogiem.